Ho, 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 ekipa Świętego Mikołaja gotowa do wyjazdu prawie, że e, tak. E, motocykl przystroiliśmy, a w ogóle to jest tak, akcja e, Motomikołaje Kraków dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Proszę bardzo, zobaczcie. To jest tutaj też nasza dodatkowa ekipa oprócz elfów. Mamy tu też światełka. No jak się zrobi ciemno, to będzie lepiej widać. Na razie zgasimy. Pyk, pyk. E, dziewczyny już też przygotowane, czyli elfy.
A to różowy dla Ewy.
Musimy się jeszcze trochę e, przebrać, ale ogólnie tak. E, opony mamy nowe założone e, ostatnio. Zrobiliśmy tu teraz próby, e, po prostu test drive e, na śniegu, gdyż ostatnio jeździłem motocyklem e, po śniegu na Elefancie w dwa tysiące dziewiątym albo dziesiątym, także spoko, spoko. Daje się ten motor w miarę prowadzić. <clears throat> E, Mamy też zamontowany A B S w tym motocyklu, to znaczy koła na pewno nam się nie zablokują ani na lodzie, ani na suchym, no bo po prostu takie ma hamulce, no nie? Także, także jest frajda. Ej, a co ty, owijasz ją papierem toaletowym?
<laughs>
<laughs> No to dobra, no to co? Pozostaje nam y, ubrać się w ciuchy motocyklowe, motocyklowo-zimowe, no i co? I jedziemy. Zapraszam. No i dojechaliśmy. Ekipa elfy. Zobaczymy, jakie tu są sprzęty przystrojone.
No to jak wyjeżdżam, mógł zadzwonić. Jaka decyzja?
Już ten też sobie zrobił, nie? Dekorację. Ho, ho, ho. Nasza jest taka, nie? My mamy jeszcze światełka. Cyk. Cyk. O, proszę bardzo. Niech się świecą już, nie? To jest ta pora. No i co, wam teraz będzie zimno?
Nie, jest nam ciepło.
Nie? I co, idziemy oglądać motorki?
Chcesz zdjęcie?
E, to nie tylko, nie tylko my mamy światełka.
Nie chcesz?
Dziewczyny.
Fajny motocykl, co? A z Mikołajem chcesz zdjęcie?
Nie przybliżaj tak bardzo. Tak? Chodź, nie bój. O, takiego kiedyś miałem.
Takiego samego?
No, tylko że jednego wiśniowego, a drugiego czarnego.
Te, dwa takie?
No, raz miałem jeden, potem drugi. I z mamą nim jeździłem. Ua, ogień i wrzaski! Ua!
Patrz, Mikołaj będzie tam wszedł. Po ścianie.
Aha, tam chłop wylazł.
Szyby nie wybij. Straszył się, nie puści się tej winy.
Który tutaj teraz y, będzie miał miejsce, to tak, robimy zdjęcie za y, panem dyrektorem i panem y, doktorem Spodarykiem przejdziemy i pomachamy dzieciom, które na nas czekają, więc tam za szybkę zerkajcie, bo na pewno będą nas wyglądać. Następnie ustawimy y, konwój z prezentami od samochodów i będziemy wszystko transportować do szpitala. W międzyczasie śnieżynki, Mikołajki chodzą z puszkami, więc pamiętajcie, robimy to dla tych maluchów.
Tu jest machanie dzieciom. Ono, ono. No, a tu kończymy akcję ciepłą kiełbasą, herbatą w takim miejscu.